Cześć! Generalizując, każdy myśli, że jest wyjątkowy, że ma takie same problemy, że nie ma identycznie takiej samej osoby jak ona, a to jest nieprawda. W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać Tobie, jak to jest z tym, że każdy czuje się wyjątkowy, że ma wyjątkowe problemy, że nie ma drugiej takiej osoby jak on czy ona. Zaczynając, podzielę to na dwa różne elementy. <clears throat> Tablica na pół i tak. Pierwszy element to osoba, która jest tak naprawdę w dołku, ma jakieś problemy, z którymi się zderza, nie daje sobie z nimi rady. I dodam, że jest to element, który często jest wykorzystywany przez trenerów mentalnych lub nie wiem, czy trenerów, czy psychologów, <clears throat> ale ja wiem na pewno, że ważne, bardzo ważne jest zdanie sobie sprawy z tego, że jest sobie osoba. Mogę być nawet ja. Osoba taka jest w dołku mentalnym, ciężko sobie poradzić, ma masę problemów, które ją przytłaczają i nie radzi ona sobie z nimi. <clears throat> Ważnym elementem do wyjścia z tego jest zdanie sobie sprawy, spojrzenie na wokół i zobaczenie, że jest cała masa, rzesza ludzi, którzy mają te same problemy co ta osoba. I to nie jest tak, że o, moje życie jest do dupy, z niczym sobie nie radzę, wszystko jest na przekór, z niczym nie mogę sobie dać rady. Nie. To z tą osobą, to ze mną musi być coś nie tak, skoro sobie z tym nie radzę. Kurczę, coś nie idzie, no to poszukaj rozwiązania. I gdy ja nie zdaję sobie z czymś radę, po pierwsze szukam w internecie. Jeśli brakuje tam wiedzy, szukam książki, która jest w stanie mi pomóc. <clears throat> I to jest właśnie bardzo ważne, nabranie tej perspektywy, że ta osoba, która ma problemy, że ja, który mam problemy, nie jestem jedyny, który nie radzi sobie z tymi problemami. Również inne osoby ze świata, z mojego otoczenia mają takie same problemy jak ja. I jeśli to jest ważne do zrozumienia, jeśli się zrozumie to, że są inne osoby, takie jak ja, które mają problemy, to nabieramy tej perspektywy, która pozwala nam się uwolnić właśnie z tego, o ja to mam właśnie najgorzej i to wszystko jest na przekór mnie, bo inne osoby spotykają się z tym samym. Każdy ma inne życie, ale każdy, generalizując, każdy napotyka na te same problemy w swoim życiu, spotyka się z podobnymi przeciwnościami, a tak naprawdę każdy, generalizując, myśli, że jest wyjątkowy i nikt inny nie ma tak samo źle, jak ja mam. I z drugiej strony jest taka osoba, która chce się rozwijać. Tutaj powiem konkretnie na moim przykładzie. Ja poznałem Dawida Piątkowskiego i <clears throat> głównie na nim się wzoruję, od niego się bardzo wiele uczę, od niego czerpię wiedzę i również od innych osób. <clears throat> Bardzo przepraszam za mój głos, ale właśnie wróciłem z pracy, gdzie pracuję w call center I no tam głos jednak już przez 8 godzin mówienia, no to trochę siada, więc jeszcze nagrywam materiał dla Was. No to jest taki ja, który się uczę od mojego mentora. Uważam za mentora swojego Dawida Piątkowskiego, od którego cały czas czerpię wiedzę i cały czas patrzę na niego, jak on żyje, jak on funkcjonuje. Ja się od niego uczę i chcę również przekazywać podobną wiedzę do takiej, którą on przekazuje w swoich filmach, w swoich materiałach, również dla Was, dla swojej widowni, dla moich fanów, osób, które mnie oglądają. I to nie jest tak, że moją jedyną konkurencją czy osobą, która jest w podobnej branży co ja, jest Dawid Piątkowski. Nie. Zdanie sobie z tego sprawy u mnie w głowie, że takich młodych, ambitnych osób jak ja jest jeszcze masa, jest jeszcze ich no cały czas, już co rysuję, jest ich naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Jeśli się wejdzie gdzieś, popatrzy, jest masa takich osób jak ja, które chcą gdzieś przekazywać wiedzę, wybić się. I dopiero gdy zdajesz sobie z tego sprawę, gdy zdaję sobie z tego sprawę, tym bardziej się angażuję w to, co robię, tym bardziej jeszcze mocniej przyswajam wiedzę, jeszcze więcej treści chcę publikować do internetu, żeby jeszcze się szybciej wybić i żeby być w tym top 1, top 3 w branży osób, które się tym zajmują. Tak wiem, długa droga przede mną. Tak wiem, to nie będzie łatwe. Tak wiem, to zajmie dużo czasu. Tak wiem, ale jestem gotów to podjąć się tego wyzwania, bo to jest moja pasja, to co chcę robić. Chociaż potykam się o wiele problemów, jest wiele przeszkód na mojej drodze, <clears throat> ale mam tą świadomość, że to jest moja pasja, chcę to robić i jeśli nie będę działał szybko, to będą osoby, które mnie wyprzedzą i będą przede mną i szybciej one się wybiją niż ja się przebiję, a później zginę gdzieś między nimi niezauważony. Dlatego chcę działać szybko, tu i teraz, z perspektywą, że jest wiele takich osób jak ja i się chcę wybić. Dlatego zaczynając negatywnie trochę na ten materiał, przeszedłem do pozytywu i zapamiętajcie, proszę Was, że tą perspektywę. Nie jesteś jedyny, nie jesteś jedyna z takimi problemami. Nie jesteś jedyny, jeśli jesteś ambitny, chcesz się wybić, jesteś mądry, myślisz o deweloperce, myślisz o wynajmowaniu mieszkań, aby zostać rentierem bardzo szybko, aby stworzyć jakąś firmę. Słuchaj, każdy ma pomysły. Sekretem jest, aby zdobyć wiedzę, wdrożyć to i zarobić. Jest masa osób, jeszcze raz to powtórzę, że które mają pomysły, które mają problemy, które chcą się wybić i nie jesteś w tym jedyny. Nabierz tej perspektywy i zacznij działać jeszcze szybciej, zanim ktoś cię wyprzedzi i nabierz tej perspektywy, aby wyjść z tego gównianego dołka, w którym jesteś, bo nie potrzebujesz tam długo być. Potrzebujesz nabrać perspektywy na to, że Generalizując, każdy ma takie same problemy podobne do twoich, a to tylko ty nie możesz wyjść z tego dołka. Coraz bardziej zaczynam mówić jak coach, a nie chcę tego robić. Staje się to dla mnie trochę... Muszę trochę nad tym popracować, bo nie chcę prowadzić tej narracji dłużej. Jest to dla mnie bardzo ważne i chciałbym, abyście mnie nie odbierali jako coacha, ale ta wiedza jest naprawdę zarąbista. Nabierzcie tej perspektywy, proszę Was, bo to jest coś, co mnie niedawno dopiero wyzwoliło, że wyzwoliło we mnie masę mojej energii, która jest przekładana dalej na działanie, na działanie, na działanie, na działanie, na szybsze wybijanie się, na szybsze wzrastanie w wiedzę. Dziękuję bardzo za ten materiał. Jeśli materiał Ci się podobał, pomimo tej coachowej narracji, to zostaw lajka, to pomaga mi w zasięgach, w wybijaniu się. Zostaw komentarz, jeśli masz jakieś pytania, zapytaj o coś i udostępnij ten materiał, jeśli może on się komuś przydać, czy w przypadku tej pierwszej wersji, czy tej drugiej, aby nabrać perspektywy, że nie jesteście jedyni. Dziękuję za uwagę. Mówił do Was Bartek Słowiński i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć.